Yy, Witam wszystkich e-bikersów. Ostatnio na filmiku pokazywałem Wam, że szukałem błędu w tym, w tym kole. Okazało się, że trachnięty jest kontroler, a że nie mogłem dostać takiego, jak tu był oryginalnie. Także ten pójdzie do kosza i mamy tu kabel już zakupiony. Kabel jest w całości, także będziemy musieli go przeciąć i po prostu, no i wtedy powstaną dwie części. Jedna pójdzie do kontrolera, druga pójdzie do koła. Czyli pokażę Wam dzisiaj, jak to zrobię. Yy, witam wszystkich e-bikersów. Ostatnio na filmiku pokazywałem Wam, że szukałem błędu w tym, w tym kole. Okazało się, że trachnięty jest kontroler, a że nie mogłem dostać takiego, jak tu był oryginalnie. Także ten pójdzie do kosza i mamy tu kabel już zakupiony. Kabel jest w całości, także będziemy musieli go przeciąć i po prostu, no i wtedy powstaną dwie części. Jedna pójdzie do kontrolera, druga pójdzie do koła. Czyli pokażę Wam dzisiaj, jak to zrobię. Najpierw odkręcamy te śrubki od, od faz silnika. Tutaj jest prąd wejścia i wyjścia do kontrolera. Te kable już nam nie będą potrzebne. Tutaj mamy y, halę i biały kabel to będzie kabel najprawdopodobniej zliczający obroty silnika. Jest tu przekręcony lub czujnik od przegrzania, jedno z dwóch. Nie jestem pewien.
Alles klar, hier drüben auf den zwei Steckern haben wir die Hall-Verbindungen und von hier aus geht auch ein weißes Kabel. Äh, wir sind uns noch nicht hundertprozentig sicher, was es ist. Entweder der misst die Umdrehungen vom Motor oder es ist eine Temperaturabsicherung. Aber das finden wir spätestens heraus, nachdem wir das aufgedreht haben. Alles klar.
Jak widać tutaj, to są ta tutaj wtyczka zewnętrzna jest od sterowania i one są jakoś tak na skrzyż połączone, a ta tutaj druga wtyczka, ta jest od czujników Halla. Czyli najpierw trzeba jakąś, jakoś delikatnie tą wyciągnąć, żeby nie skrócić sobie kabli od czujników Halla lub po prostu je odciąć od razu przy samej wtyczce, co chyba najprawdopodobniej zrobimy. No bo tak byśmy musieli się siłować z tą wtyczką, żeby ją wytargać, a jest zalepiona, bo inaczej byśmy urwali gdzieś tu coś. Także wycinamy kable przy wtyczce, odsuwamy kable do boku i kontroler do góry. Dobra, teraz spróbuję tutaj znaleźć śruby, które trzymają ten kontroler. Nie jest to proste, jest tu kurczę dookoła kupa śrubek. Nie wiem, czy one trzymają ten kontroler, czy są po prostu do jakichś kabli tutaj. Od spodu nic nie widzę. Także wykręcam wszystkie po kolei, jakie tylko idzie, bo kable od silnika już mamy wolne. Odcięliśmy sobie halę, odkręciliśmy sobie, kurczę, nie wiem, termometr zdaje się. Tu jest, chociaż nie, to chyba nie termometr, bo jest schowany w tym, w takiej termicznej osłonce. Raczej termometra chyba nie chowają w termicznej osłonce. Chociaż. Dobra, w każdym bądź razie wykręcamy wszystkie śruby i próbujemy go wydłubać do góry. Następnie spróbujemy wyjąć oryginalny kabel i w te same miejsce włożyć nasz. Wystarczy ośmiopinowy, my mamy akurat dziewięcio, także ten biały kabel też będzie podłączony.
Jak widać, tu jest metal aluminiowa. To, mo-, to może być radiator przykręcony, czy, czy chłodzenie raczej do, do, do samej obudowy koła. Zaraz sobie sprawdzimy, jak odkręcimy. Także luzik, te dwie śrubki, te dwie śrubki tutaj z tyłu czarne, to są, to są rzeczywiście, żeby ciepło przeprowadzić, a te tutaj z czerwonymi podkładkami, te trzymały cały kontroler na miejscu. Także wyjmujemy i lecimy dalej. Jak widać, kontroler jest tak zrobiony, że tu naprawić to raczej nic nie idzie. Wszystko jest zabezpieczone epoksydem na grubo. Jedynie tutaj chłodzenie do, do tych, do mostków. W sumie solidnie zrobiony kontroler. Tylko ta je tu jest jednak, wiesz, jak się wyjmie, to się widzi. To jest tu jakiś dziwny mostek w tym miejscu. Przychodzi stąd tu i to wszystko nic nie widać. Hmm. Trudno. Nie mogliśmy przeczytać, bo obudowa z niego się skopciła, chociaż tu są jakieś symbole. A sześć. Ale to już mniejsza z tym. My żeśmy zamówili nowy, przyjdzie nowy, ten wyląduje w koszu. Tu jest kabel przełożony przez czarny, twardy plastik. Nie wiem, możliwe, że jest tu zaklejony. Zaraz złapiemy jakieś cążki. Spróbujemy go wyszarpać. Jak się nie da, utniemy równo przy tym, przy tym czarnym, nie wiem co to jest, metalowe? Metalowa część chyba wytoczona. Tak, metalowa część wytoczona. I po prostu wiertełkiem zmierzymy, jakie to wiertło. Rozwiercimy. No. Dobra, kabelek sobie obcięliśmy w miarę równo z tym, z tym metalowym krążkiem. Kabelek jest osiem z kawałkiem gruby. Także wiertełko ósemka Maszyna i, i wiercimy. Najgorzej jest zacząć. Jednak, jednak chyba mniejsze było niż osiem, siedem pewnie. Kurczę, co ja źle spojrzałem na suwmiarkę. Dobra, w każdym bądź razie po przełożeniu kabla trzeba będzie go zabezpieczyć yy, jakimś silikonem w tym otworze, żeby, żeby był po prostu siedem, siedem i trzy dziesiąte milimetra. Nowy będzie sporo cieńszy. Ech, jeszcze go nie mierzyłem, ale nowy nie widzę. Nowy ma sześć milimetrów niecałe. Także powinna dobrze wejść bezproblemowo. Jak widać, zdemontowałem ten, ten stojan z tego względu, że coś mi się nie spodobało przy odwiercaniu. No i się okazało, że kabel nie wchodzi na wprost, tylko on sobie tu skręca do boku. Troszeczkę za głęboko wywierciłem i rynienka tutaj, która normalnie by kierowała ten kabel, się zjebała po prostu. Także trzeba kombinować będzie trochę, żeby go przełożyć. Nie będzie to proste. No jak widać, przeciąganie kab- przewodu w jakimkolwiek silniku nie jest proste. Jednocześnie ciągniemy i wpychamy. Dobrze jest taki kabelek zasmarować sobie jakimś teflonem czy czymś, żeby łatwiej przechodził.
No i nie, nie tego, nie, nie, nie rozcinamy osłonki przed włożeniem. Osłonkę zostawmy w całości. Jest większa pewność, że zdołamy go przesadzić. Dobra, teraz ostrożnie, jak najostrożniej się da, obcinamy wierzchnią osłonkę z delikatnym zapasem, żeby, żeby, żeby móc sobie później termokurczki założyć. No i uwalniamy kabelki. Podłączamy kolorkami. Kolorki powinny pasować. To jest jakiś wyjątkowy błąd, jeżeli kolorki nie pasują. Chyba że składamy jakiegoś Bionksa czy coś, to tam kolorki w ogóle nie pasują. Ale tu mamy żółty, niebieski i zielony. Te same kolory są na halach. Trzeba też uważać, żeby się zgadzały. No i te same kolory podłączamy później do kabla od sterownika. Dobra. Dobra, lutujemy ostatni kabelek. Biały. Biały kabel nie ma żadnego wpływu na, na jazdę roweru. To jest raczej albo czujnik temperatury, albo, albo ten, albo czujnik obrotu koła. Także kończymy to. Zapinamy, yy, nie zapinamy, tylko podgrzewamy sztrumfy, yy, termokurczki i, i co, będziemy składać silnik z powrotem. Najważniejsze, żeby uważać na rączki przy wkładaniu silnika, bo magnesy dosyć mocno ciągną, czyli nie trzymamy tak, bo będzie ciap i będą palce boleć. Dobra, sztrumfy, te termokurczki.
Gdzie moja lutownica? To...
To wszystko od niemieckich wersji.
No.
Języki ci się mylą.
No i trzeba ten yy, porządnie, porządnie poprzypinać yy, kabel bindami, żeby nic nie odstawało. A, cieplutkie. Bo jak odstaje, silnik się obraca, wiadomo. A nawet i porządnie wyczyścić silnik przed złożeniem, żeby nic w środku nie było, bo ostatnio tam na jednym nawet z filmów mam, coś zostało w silniku i prawie mi go zepsuło. Teraz się, teraz się kręcił jakiegoś tureckiego kolegi, który szczęśliwy z niego korzysta, a my robimy inne. Okej. Zatrzymaj. Dobra. Wszystko czyściutko. Plac budowy oczyszczony, pospinane, nic nie wystaje, wszystko dopięte. Także możemy silnik zapinać. Później tu wlejemy od góry jeszcze jakiegoś uszczelniacza. Może nie dzisiaj, bo dzisiaj już niewiele czasu zostało. Trzeba iść kupić korona piwo.
Guinness.
A, Guinness przereklamowany. Także to mniej więcej działa dosyć gwałtownie.
Ile miejsca.
Skręcamy, skręcamy, pozdrawiamy wszystkich i zapraszamy później na następną część, jak będziemy go podłączać do roweru. Tam stoi ten mały biały, nie ten duży, ten duży później. No. I do zobaczenia.